Siemaneczko, ziomeczki, jestem Frostymis, jest to już drugi odcineczek naszego daily na kanale, czy naszych Minemasów kochanych. No i co widzowie, jak mogliście zobaczyć we wczorajszym filmie, znaleźliśmy wioskę. Zaczęliśmy już tutaj powoli jakieś lutowanie cave'ów i tak dalej, ale w dzisiejszym filmie będzie coś znacznie innego. Kompletnie odejdziemy od biegania, od lutowania, lecz w dzisiejszym filmie zajmiemy się budową domu. Tak, będziemy budowali swój domek, w którym będziemy oczywiście, w którym się osiedlimy i tak dalej, i tak dalej. Więc ja już wam nie będę przedłużał tego fantastycznego wstępu. Zostawcie suba, strzelcie łapeczkę w górę, wbijcie na Discorda. No i co? No i zapraszam Państwa do oglądania. A więc widzowie, tak jak mogliście usłyszeć w słowie wprowadzenia, yy, w dzisiejszym filmie zajmiemy się budową domku. Domek stanie w tamtym miejscu. Poza nagraniami zagar- ogarnąłem sobie troszeczkę tutaj szkła, przepalasz szkiełko oraz troszeczkę surowców potrzebnych nam do budowy. Yy, co teraz przez ten czas, co nam się przepala szkło, przygotujemy sobie teren. Domek będzie z fajnego dosyć projektu, oczywiście mojego autorskiego, tak, nie no, żartuję. Będę inspirował się jednym z fajnych filmików na YouTubie. I teraz tak, co jest potrzebne, aby zrobić ten domek? Musimy ładnie przyrównać sobie szybciutko ten teren, aby to dosyć dużo płaskiego terenu by było. Bo to będziemy potrzebowali minimum piętnaście kratek w taki właśnie sposób. Na, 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 już wam mówię, na ile? Na trzynaście. piętnaście na trzynaście. Więc teraz tak, nie wiem, czy nie będzie prościej po prostu, jak ja to sobie przeciągnę taką nitkę tutaj, cyk, myk, fuch, pach, mach, ciach. I później to zrobimy, to wyglądało bardziej naturalnie. <clears throat> Ogólnie to tak, plany na domek jest dosyć ciekawy, ambitny. Zobaczycie go sobie już w dzisiejszym filmie na sam koniec. Jest to w ogóle drugi dzień już, widzowie, oczekiwania do świąt. Jest to drugi dzień, dokładnie tak, jest to drugiego grudnia. Jutro szykuje się dosyć ciekawy film, widzowie, bardzo ciekawy film. Oczywiście to już jest taki standardzik naszego kanału, więc ci, co są tutaj od prawie, że co roku, no, to znaczy od prawie, że co roku, też ja jestem mądry, no. Co roku, co tutaj są w święta, no i siekiera strzeliła, dlatego, znaczy łopata, przepraszam, to będą wiedzieli w ogóle już, co się szykuje. Będą wiedzieli, co się szykuje, jaki jest plan na film jutrzejszy. Ale ci, co nie są od roku, tylko ci, co są tutaj nowi, yy, nie, nie będą wiedzieli jeszcze, dlatego tutaj zobaczycie, co jest naszym standardzikiem corocznym. Dobra. Więc no jutro standardowo filmik. I ogólnie plan na nasze MineMas jest coś takiego, że będziemy robili po prostu w tygodniu będą filmy z Minecrafta, że z naszego tutaj serii BetterMC do soboty, a w niedzielę będzie tutaj, czyli jutro wyjątkowe filmy, zobaczycie zresztą jakie jutro już. Możecie ogólnie napisać, jak tam sobota wam mija. Mi akurat mija bardzo dobrze sobota.
Dobra, tutaj cyk, myk, fuch, rach, mach, ciach. Zobaczymy, czy w ogóle dużo z tego do skopania tutaj. Nie ma tragedii, bywało gorzej. Tu na trzy wskakuje. Dobra, nie będziemy kopali tego całego, bo aby to skopać całe, to by się zeszło ho, ho, ho i jeszcze. Kopiemy tak gdzieś dotąd, powinno wystarczyć i później sobie poprawimy to w filmie, który będzie pojutrze. Pojutrze poprawimy to sobie albo po prostu jak w trakcie budowy domku, jak będę oczekiwał na jakieś materiały, które będą się przepalały czy coś, to ogarnę to. Dobra, cyk, myk, fuch. Ogólnie to mogę wam powiedzieć tak widzowie, że miałem w planach w zeszłym roku zrobić coś takiego, ale w zeszłym roku kompletnie jakby za wcześnie się za to wziąłem. Znaczy za późno, przepraszam. Za późno się za to wziąłem. Yy, gdybym się, podejrzewam, że gdybym się wziął tak za to, no nie wiem, wtedy z tydzień wcześniej, to jak najbardziej to wypaliło, ale tak to to planowanie jakby z dnia na dzień to nie było zbyt rozsądnym pomysłem. Teraz mamy już akurat sobie wszystko pięknie zaplanowałem co i jak. Więc widzowie tutaj wszystko picuś glancuś się układa. Też w poju- nie jutro, tylko pojutrze szykuje się ciekawy film dla was, który już był raz na moim kanale, ale teraz będzie lepsza wersja tego filmu, lepsza i to sto razy. I dlatego właśnie się wziąłem teraz za budowę domku, moi drodzy, bo mam już plan w ogóle na ten film, który będzie w poniedziałek. W ogóle widzę teraz, co tak biegam, tutaj właśnie kopię to i zauważyłem na minimapie w lewym dolnym rogu minimapy, że to są owce obok, a owce nam będą potrzebne, by udekorować ten domek fajnie w środku w kolejnych filmach. Także trzeba będzie właśnie jakoś tutaj zawinąć. Dobra, została nam taka mała górka. My sobie równamy.
Możecie też w ogóle widzowie napisać mi w komentarzu, czy wolicie takie właśnie dłuższe filmy, czy może krótsze filmy bardziej. Bo właśnie nie wiem, jakie dla was nagrywać, bo jeżeli byście chcieli takie długie, długie filmy, to tak najbardziej będziemy mogli robić takie długie, długie filmy, ale jeżeli byście chcieli takie króciutkie filmiki, to to też króciutkie filmiki możemy robić. W ogóle w... Powiem wam tak, że szykuje się dosyć właśnie ciekawa seria właśnie z tych filmów tutaj, bo pomyślicie, że to jest tylko tak, że pociągniemy to przez właśnie ten grudzień, który teraz jest i już później ende już nie będzie filmów. Nie, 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 widzowie. No i łopata strzeliła. Filmiki będą. Będą filmiki. To nie mamy tu trochę stone'a? Mamy, dobra, to S. Pyk. Filmiki będą właśnie, właśnie z tej serii tutaj, z BetterMC naszego kochanego. I uwierzcie mi, że będą też ciekawe filmy, a po BetterMC również mam przygotowane coś w planach też ciekawego. Jak już zakończymy tutaj serię BetterMC. Też abyście nie myśleli, że tutaj po naszych MineMasach kochanych, czyli po grudniu, będzie znowu takie trochę ciągnięcie BetterMC tylko i wyłącznie. Nie, nie, nie. Będzie w, jakby wplatała się powoli też nowa seria. Dlatego radzę wam, widzowie, zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, aby was nie ominęły właśnie nowe odcinki tej z nowej serii, bo naprawdę będzie wysoko, ne? Trzeba było te owce jeszcze zwałować, a to już za dnia się zwałuję. Dobra, yy, lecę szybko się kimnąć. I wezmę może, jak będę wychodził z domku, trochę już pszenicy. Aby tutaj... O Jezu, ile tego dirta mamy. Dobra, <clears throat> potrzebujemy zrobić skrzynkę na dirt, moi drodzy, moi mili. I aby to nie była jedna... Czekajcie tylko... Otworzę? Otworzę, dobra. Jeszcze jedną skrzynkę, czyli jeszcze dwa te trzeba wziąć. Cyk. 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 Dobra. Tutaj szkło się przepala. I co ja miałem wziąć? Pszenicy troszeczkę. Musimy jej zwałować z wioski. Dobra. Dobra, mamy pszenicę.
Teren pod domek to również już jest. Trzeba iść teraz tak, zrobić jakąś dziurę dla tych owieczek. I po prostu na razie do zwykłej dziury wrzucimy. Takiej trzy na dwa i tyle. Po co im więcej? Chodź, owca. Owca. Chodź. Chodź. Lecisz. Chodź i tu druga. Tutaj. O, tam jeszcze w ogóle, myślałem, że tam jest jakiś domek, a to jednak nie domek. Lecisz druga. Cyk, myk, fuch, rach, mach, ciach. Bim, bim, bam, bam. Dobra, musimy być tutaj gotowi na wszystko. Pyk. Pyk. Pyk, pyk. No i bangla, o to chodzi. Sobie podwyższymy obudowę tych owieczek. O, dobra, no i o to chodzi. Picuś, glancuś. Niech one sobie tam siedzą. A my bierzemy się w ogóle, widzowie, za budowę naszego właśnie już tutaj domku. Więc co, widzowie, ja sugeruję zrobić tak, aby was nie zanudzać, bo to będzie długa, długa, długa budowa. Aby was z tym nie zanudzać, to sugeruję zrobić tak, że po prostu zrobimy timelapse z budowy, no i później zobaczycie sobie przebiteczki ładne z całego domku naszego. No więc co, widzowie, no bierzemy się do roboty, nie? Już tutaj się zrzucam, biorę itemy. Cyk. Nie wiem, czy aż tak dużo będzie nam potrzeba, dlatego zrzucę trochę. W ten sposób, do takiego stopnia. O. Dobra, no to co, no to bierzemy się do roboty, a więc timelapsik.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All our friends we go, laughing all the way. The bells on bobtails ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleeping song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All our friends we go, laughing all the way. The bells on bobtails ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleeping song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride with a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Oh, the weather outside is frightful. Oh, the weather outside is frightful. Oh, the weather outside. Oh, the weather outside. Oh, the weather out, weather out, weather, weather. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. Lights are turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow.
The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, I will hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. The fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
I'll clean you up all nice and bright. Then he'll think you're quite all right.
Dobra widzowie, patrząc, patrzę teraz sobie tak ogólnie, ile trwa tutaj surówka już z budowy tego. No i jest dosyć długo, więc wpadłem na pomysł, widzowie, że ja po prostu dokończę budować ten domek. Sobie zbuduję ten domek, dokończę. I po co, jak już będę kończył ten domek, to dopiero do was wrócę, no bo sam cały timelapse budowy to, moi drodzy, potrwał no tak jeszcze z półtorej godziny, nie? Sam timelapse, więc wiecie, o co chodzi. O. Ty. Dobra. Więc widzowie co, no ja kończę budować domek i widzimy się w sumie po cięciu. Okej, widzowie, jak możecie zauważyć, kończymy już budowę naszego tutaj domku. Zostało nam tylko zrobić tutaj schody jakieś, yy, dokończyć zejście do kopalni, które będzie tam. Ładnie jakoś tutaj ozdobić, udekorować i tak dalej. I zrobić sobie wykończenie na całej górze. Zrobione są ładnie okna, zrobione jest wszystko pięknie, picuś glancuś. Jeszcze postawię pochodnie, by się tutaj mopki nam nie respiły. Jedna powinna na razie styknąć, na dole tak samo.
A więc tak, widzowie, w kolejnym filmiku, który będzie już w, już wam mówię kiedy, poczekajcie sobie tylko zobaczę tutaj kalendarz. W kolejnym filmie, który będzie czwartego, będziemy robili dosyć coś ciekawego, które, że, ciekawą rzecz, która nie będzie związana z naszym domkiem. Yy, I później już kolejnego, czyli piątego grudnia, zajmiemy się w końcu dekoracją oraz wykończeniem naszego domu. Także ja wam teraz rzucam przebitki, jak ten domek wygląda. No i już tak w sumie na samo zakończenie tego filmu, po przebitkach, po, albo w sumie teraz przed przebitkami, wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku, dziękuję wam, że ogólnie jesteście ze mną ten drugi dzień w trakcie przygotowywania się do świąt. Yy, Mam nadzieję, że wytrwacie do samego końca, bo dla tych, co będą do samego końca, to specjalne odcinki będą, moi drodzy, na samym takim końcu. No i co? No i ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu, zostawcie suba, taki sam czerwony przycisk jak teraz jest tutaj na ekranie, kliknijcie tam na dole. No i co? No i do kolejnych filmów. No i narka, cześć, cześć!
I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.